Ja siemano, z tej strony Tymonix. Witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj odcinek jest z Pekatym.
Siema.
No, a więc zrobimy Skybase ze spiderkami. Dobra, dawaj Pekaty, lecimy.
Dobra, no to lecimy z tym.
Zostawcie suba, łapkę w górę. No i gotowo.
Dobra.
Artura, za to, że ze mną nagrywasz, dostajesz prezencik. A dlaczego piszę, że nie przyjmujesz podarunków?
Czekaj.
Weź sobie w ustawieniach. Piszę, że nie przyjmujesz podarunków. Szkoda. Ja ci
A co mi wysłałeś? Co mi wysłałeś?
No, znaczy nie wysłałem ci, bo piszę, że nie przyjmujesz podarunków. Weź se w ustawienia identyfikator tego ludzika i wpisz se prywatne...
Aha.
Czekaj. To piszę... Idź trochę na sam dół prawie. I tam masz...
Czekaj. No.
Czekaj.
Język karnety.
Czekaj, jest... Przyjmowanie podarunków. Jak jest prywatność funkcji społecznościowych. Masz? Masz?
Nie, bo mnie już czytał. Dobra, potem to zrobimy.
Dobra, potem ci wyślę na końcu odcinka.
O, dobra.
Bo nie wiem nawet co, dlaczego, ale tutaj się co miesiąc V-Bucksy doładowują. <laughs> Co miesiąc jest 1000 V-Bucksów. Ekipa ta.
A, no to fajnie.
Nie no, bo ekipatę mam.
To fajnie.
Pa, co robi, pa!
Aha.
Pa, jaka ruleta, prawie.
Czekaj, bo mi nie wczytało.
Aha.
Dobra.
Ja tu gościu... A dlaczego my gramy z jakimiś ludźmi?
Nie wiem.
Dobra, trudno. Chodź, Arturo. Siema, gdzie jesteś? Pekaty.
No kurde, wczytuje mnie. Łączenie. Pisze mi.
Pa, co robię? Jakie triki.
Dobra, siema.
Siema.
Kim my gramy? Kurde, co to jest?
Przyjmij piłkę, przyjmij piłkę, przyjmij piłkę.
O nie. Nie da się, kurde.
Przyjmij piłkę.
Nie umiem. Kurwa.
<laughs> No, nie da się, nie da się.
Dobra. Co to jakiś wink? Co to jest, kurde? Co to za niki, sryki?
Dobra, gdzie lecimy?
Dobra, zarąbiście, musimy najpierw bronię zebrać, jak zawsze zresztą.
Tutaj, zaparowany ze źródła.
Dobra. No znowu tam będą afera i bambiki.
Zepsute community. Community tam będą.
Dobra. Czemu wszyscy za nami lecą, kurde? Znowu taki.
Czekaj, za mną nikt nie leci. Chodź sobie tutaj na ten domek.
Dobra. Fajny domek. Aha, tu jest pełno typów.
A nie, bo to są typy. Okej, dobra.
Okej, to dobra.
Dobra. Nie kupujcie maluch, hejs. Tu coś jest. Nie, to jest tylko parasol, dobra. Nie, dobra.
Aleś wymyślił, kurde.
Ja myślałem, że tam jakieś złoto jest, jakaś skrzynia, a tam patrzę, a tam żółty parasol.
Czemu tu się same kury zabijają? O co tu chodzi?
Nie wiem. Poka, gdzie?
To jakaś kura mi się tylko mnie zabiła, bo zrespiła, kurde. Dobra, też mam najdypa. O, o, o.
Ej no.
<laughs> Najdowcy.
Snoopy, kup mi Forza Horizon.
Dobra. Dobra, idziemy szukać broni.
Artur, kup mi Forza Horizon.
Idźcie teraz. Co tu się dzieje? To jest wulkano.
O, siema. Siema, spazik.
Siema.
Siema.
Dzięki. Dzięki, a tu jest tyle skrzynek, że...
Ej, co byś wolał mieć? Need for Speed czy Forza Horizon? Wow, wow, wow.
Ojej, fajnie.
O, ho, ho, ho.
O!
To tylko community, do tego mamy. Piję, piję. Dobra, jestem nawadowany, nawadowany.
Siema. Siema.
Pokonany?
Dobra.
O, ani... Siema, typie, wydrób, bo nie chcę na ciebie namarnować ammo. Aha, jego sojusznicy.
Aha, fajnie. Dobra, idę ich zabić.
Idę na jego sojusznicy.
Co oni tu? Skąd oni?
Nie wiem, ja sam nie wiem.
Ty nie wiesz, ale sam mówisz. Dobra, tu jest jakaś fajna skrzynka.
Tutaj, tutaj, z krzaków nawalają, na bank.
No. Co tu się dzieje?
Gdzie są ci jego... Aha, stamtąd!
A, fajnie. Fajnie, super. Dobra, sorry, sorry, że...
Kurde, jaki jest mój aim. Po prostu ja aim, bo to nie miałbym. No nie no, on już się uleczył, nie?
Siema, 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 siema.
Uleczył się Bambik.
Dobra, idę po niego. A to jest klucz. A jeden klucz, fajnie. Dwa, już mam klucze.
Ej, no Skybase będzie spoko.
Dobra, chcesz to?
Nie, nie, zabierz to, zabierz to. No Skybase będzie git.
Falownika bym miał, to było dobrze, nie?
Ja idę do naszych innych teammateów. Jacyś randomowi.
Randomowi teammateci są, ale zrobiłem taką toxic taktykę. Przyleciałem im i zabrałem im ammo do pompy.
Ej, ale to jest jakiś gościu. Mamy problem. To jest gościu.
Dobra, ja już idę ci pomóc, ja ci idę pomóc. Zaznacz im tam!
A to jest jeden...
Zaznacz im tam.
No to jest jeden gościu, nie? Który się tu mi czai.
Okej, aha, tu.
A nie, to jest kura.
Aha, kura.
<laughs>
Siema, chcesz?
No dobra.
Ale to jest słabe, to ja sobie to zabiorę.
No to jest słaby. Ej, mam spiderki, dobra, dawaj.
Siema, to robimy Skybase ze spiderkami. Ej, PKT, posłuchaj.
Ja mam...
Wymienimy się spiderki za to, bo to też ci pomoże od upadku.
Nie. Nie chcę.
Weź.
Nie chcę.
Dobra, to ty będziesz miał spiderki i filmik się zaliczy, nie?
Ja ci tu...
Dobra.
Dobra.
No to też chroni od upadku. Kurde.
No i co zrobiłeś?
Sam się wysadziłem.
Super. Dobra, może gdzieś będą.
No, na pewno będą.
Dobra, jeszcze poszukałem, potem Skybase zrobimy dopiero.
Ej, no co atakuje bota? No jaki bambik, no normalnie, no.
Dobra, trzeba go zabić.
Jaki bambik.
No ile ten bot ma życia? No co wy robicie?
A, monety.
Podpaliliście się. Pa, jakie bambiki. Aha, to ty rzuciłeś, fajnie.
Ja to spaliłem, <laughs> ja to...
Super. Ej, to się leczymy?
Siema. Siema. Ojej, totalnie grę popsułem.
To niby leczy, ale nie leczy, kurde. Co to jest? Dobra, idziemy.
Leczy, ale tylko zdrowie. Nie leczę ci osłony.
Dobra, no to idziemy gdzieś, nie? Idziemy szukać dla ciebie spiderków.
Idziemy przez całą mapę, bo daleko bardzo strefa. Idziemy. A poza tym należało się temu typowi, mi zabrał amunicję. Lecimy.
Ej, ja mam trzy klucze. Ja mam trzy klucze, więc...
Nie wydawaj ich jeszcze.
Okej. Nie, nie. Wiesz co, ostatnio są takie fajne, egzotyczne.
Czekaj. Chodźmy se tu.
Mogę wydać najwięcej jeden klucz.
Albo nie! Chodźmy se do sejfu. Chodźmy se tu. Chociaż nie, Mega City jest bliżej nas.
A właśnie.
Mega City jest bliżej.
No dobra.
Chociaż na Mega City będzie przypał.
No co? Nie, no nie będzie, dobra. Mamy super broń.
Dobra, lecimy.
Jakie masz broń w ogóle? Dobre?
Mam niebieską pompę. PMA.
Ej, masz naboje do karabinu szturmowego Devastator.
Mityka. Ej, chodź, tu są gejzery, tu są gejzery. Chodź, tu są gejzery. Karabinu szturmowego.
Ja idę na jeden.
Nie, ja mam 32 tylko.
A to ja mam 54.
Dobra, lecimy.
Dobra.
A tu się boss zrespi w ogóle?
No. Tylko że musieli pewnie go Nie, jest, jest.
Dobra, to idziemy go zabić. Tam od razu walę tego.
A tu grasz w Forza Horizon?
Nie. Nie mam. Sorry, ale nie mam.
Ja też nie mam Horizon, ale nie Forza Horizon.
A, fajnie. Dobra, już zabiłem.
Szybka ucieczka grindem.
Gdzie ty jesteś?
AMG. Nie chcę ścigać się, ej. Czyli to...
Ej, nie wbijaj na HP. A, już dostał.
Dobra, ja mu wbijam z tego,
Idzie się. Idę się. Wybiegać. Nara, idę po naboje.
O!
Dobra, 8.
Forza Horizon! Siema. Siema, Bambiczku.
Nie żyje.
Ja wiem. Ale niestety.
Drugi. O, fajnie. Dobra, super. Całe HP zbite i do kupu. Myślałem, że będą trochę lepsi. A nie.
O, dużo matca.
Super, wbijam HP. Dobra.
W ogóle my musimy bossa bić, a nie się bić z typami.
Dobra, tylko że to były...
Rozumiem, że nas atakują, ale nie chcemy czyścić Mega City.
Właśnie. Dobrze to rozumiesz, ale ja leczenia nie mam, nie?
O, masz tu potę, masz tu potę.
Dobra, jakieś egzotyki. Ale dostałem egzotyka! Ja!
Dobra, chodźcie.
Nie mam takie...
Idziemy atakować tego bossa.
Zobaczysz co, jakiego dostałem egzotyka, to się wywalisz.
Tu jest boss.
Najmocniej. Dobra, nie atakuj jeszcze.
Boss. Nie no, ja mu robię wjazd sperma. Gościu, robimy wjazd sperma mu robimy.
To jest dobra, to ja się leczę szybko. Szybko leczymy.
Dobra, leży.
Macie problemy?
Leży. Pierwszy leży, mamy problemy z tymi minigunowcami. Dobra, ja biorę kartę.
Lol.
Ale gościu zabrał. Dobra, trudno.
Aha.
Chodźmy, idziemy. Jak tutaj goście kampią? Okej, nie kampią, dobra. Bierzemy. Szybko, szybko. Otwieramy sejfa.
A, fajnie, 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 fajnie. Dobra.
Trzymam ścianę.
Dobra, dobra, zbuduj.
PKT, PKT 732 w zachodnim od razu pije się chyba, od razu pijemy się chyba.
Dobra. Siop.
Pompa 200.
Jeden. Pyk.
Skrzynia. Strzelba bojowa.
Farmimy. Dobra. Skrzynia. Dobra, to jest moje.
Snajpa! Mogę sobie zabrać snajpę.
Dobra, no możesz. Możesz, możesz, możesz.
Dobra, dobra. O, dzięki.
Dobra, masz.
Ja tak to aima mam słabego, ale ze snajpy jestem mega dobry.
Czekaj. Ej, a zrobisz mi tak. Ej, a zrób mi, żeby te golda, bo ty masz tą włócznię, nie?
No.
To wystarczy, że strzelisz i cały gold już możesz.
Ale ja mam mało ammo w tej włóczni, a ja nie chcę marnować na Skybase. Nie, ja mam jeden na Skybase.
Dobra. Teraz farmię. Też farmię.
Dobra, Golda sobie zabierz, ja idę.
Dobra, też idę. Walić to. Idę. Ja mam zdobywczy pistolet maszynowy klepy.
Kup Forza Horizon. Przecież masz maluch, rejsy.
A teraz ciągle sprintujesz.
Właśnie mam wbudowaną robotyczną rękę i normalnie nie no, żartuję, ale klikam cały czas spacja, Ctrl, spacja, Ctrl, W, spacja, Ctrl, cały czas.
Gościu, kto tu jedzie?
No co to jedzie?
No ten ban. Kurde. Ale się go trafił, a ten się wystraszył i wyszedł z auta. <laughs> Normalnie. Taki bamiku to ja nie widziałem dawno.
Normalnie Bambi. Dobra, dobra.
Się wystraszył, bo...
I zabierzemy mu auto, zabierzemy mu... <laughs> Elo, elo, siema.
Elo, elo.
Siema, Eniu.
Uciekaj, uciekaj przed nim. Uciekaj przed nim.
Siema, Eniu, siema, siema.
Ej, czekaj, tu kupię. A nie, to nie ma nic, dobra.
Siema, Eniu.
A będzie egzotik jakiś, to ja kupuję.
Tu będzie mityk.
Idziemy na to? No i
A masz klucze dwa?
Trzymam.
No to otworzymy tu safe. Nie będziemy flagi przyjmować, tylko otworzymy safe, ok?
No dobra. Ale flagi trzeba, bo tam są te przecież dobrodzieje. Dobra, i tak musimy flagę.
Dobra, szybko wysiadamy, wysiadamy, wysiadamy. Nie, ale na razie flagi nie przyjmujemy, ok?
Ops.
A tu?
No dobra, dobra, bo się jeszcze skapną.
Od razu lecimy na safe.
No nie wiem, bo jak będą mieli te takie blasterki, nie, jakby.
Ty już jesteś na górze?
Nie, za tobą.
Aha, to już tam wlecieli. Jak my mamy się tam dostać niby?
Dobra. Dobra, to ja idę do góry.
Nie! Ej, reanimuj. Reanimuj, proszę.
Dobra.
Proszę. Reputuj. Nie, bo spadłem z tej górki.
Fajnie.
Jak typowy bambik.
No kurde!
No!
Patrz!
Nawet się nie masz do niego podchodzić. A widać, że masz egzotyka. Pijemy.
No. I to idziemy do góry. Najwiowki.
Szybko, szybko, wchodzimy, wchodzimy. Kucaj, kucaj, kucaj. Żeby nas nie usłyszeli, nie?
Rasza, rasza, rasza. Czekaj, czekaj, czekaj. Rasza.
Przestań cały czas już. Otwieraj, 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 otwieraj.
Dobrze, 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 dobrze. Rany. Rany. Kurde.
Kurde.
Równo. Równo, ale ja mam egzotyka, co cię obroni. To się nie da.
Gościu. Jeden wchodzi, a jeden trzyma ścianę.
Aż do tego sejfu.
Oni tu wejdą, oni tu wejdą. Oni tu wejdą na bank.
Dobra. Walić się.
Oni na bank tu wejdą, na bank. Ja znam.
Trzymaj ścianę, trzymaj ścianę.
Kurde, jaki to był guzik? O, jest.
Będę miał naszykowane.
No ja trzymam ścianę, ja trzymam ścianę.
Dobra, tu jest.
Rzucaj mi ammo, rzuć mi trochę ammo ze snajpy. No, on tu idzie, on tu idzie. Tak, on tu jest, no.
Kurde.
Czekaj. Spokojnie.
Dobra. Tu mamy na niego coś.
Ja jestem dobry w trzymaniu.
Kurde. Mhm.
Musimy tu czekać.
Aż odejdą.
O! Wbił, wbił, wbił! Jest niebezpiecznie, jest niebezpiecznie! No scope! Bije się chyba.
Poszedł.
Dobra. Dead.
Dobra, masz te spiderki. Siorba, siorba, siorba.
A to on też miał spiderki?
Nie, ja ci dałem moje, ale on miał ten tom. Takie ten, jak to się mówi, coś tam.
Co?
Takiego, no.
Dobra.
To... Dobra, to jest ten problem, nie?
Dobra, dobra, lecimy. Zaraz zbudujemy Skybase'a, bo jest dobry pomysł. Stąd zaczniemy. Stąd zaczniemy budować Skybase'a. Okej?
No.
On miał tego egzotyka?
Nie.
Co miał?
Nie, to.
Mityka?
Miał tą pompę.
Patrz!
<laughs> Dobra, wygrywamy to, kurde, gościu.
Dobra, Eniu, Essa. I zabierzesz med mgiełkę? Proszę, zabierz. Zabierz med mgiełkę.
Po co?
No na Skybase'a, jak będzie strefa.
Nie, ja mam dwa.
Dobra, siorby mamy. Jakoś przeżyjemy.
Dobra, mam te sierby. Dobra, ale mamy teraz takie, kurde, rzeczy.
Coś tu jeszcze jest? Nie, tu jest czysto.
Może czysto, to możemy zaczynać.
To czekaj, czekaj, jeszcze spokojnie. Ja biorę mgiełkę.
No, ja sobie bronię przełożę, czekaj.
O, ja tak samo.
Podziel.
Ja tak samo.
Nie, nie, nie chcę tutaj.
No, spokojnie, przełożę se.
Idę zobaczyć, co oni tam zaznaczyli.
Okej.
Tam się na dole trochę dzieje.
Dobra, to my zaczynamy zaraz budować.
Ja sobie biorę...
Okej, to się budujemy. Masz też trochę matca, jak coś?
No, drewno mam.
To chodź, lecimy.
Nie, czekaj, bo nas skolapsują, to się nie będziemy mogli tak szybko uratować.
Ej, to edytuj te rampy, ale nie na których stoimy i niektóre są przede mną. Edytuj je tak jak Jacob, czy to jakiś tam to robi youtuber, okej? Wiesz jak zawsze budują Skybase'a.
Nie, nie umiem tak edytować.
Dobra, trudno. A miałeś mój poradnik, gościu. Miałeś mój poradnik, a
Dobra, walić to.
było oglądać. O, kurde, spadłem. Nie! Jaki scam! Jaki scam! Ale scam! Użyłem spiderek normalnie. Ale serio, Artur. Użyłem tego. Użyłem tego. To jest na...
Dobra, nie robimy Skybase'a, po prostu musimy zabić.
No.
Bo widzisz, to się tak będzie kończyło. O, pomógł mi, wiesz. Dobra, jest okej, nie robimy tego. Ja się uratowałem, bo zrobiłem atak na ten Skybase, potem zrobiłem tak, widzisz, tak zrobiłem. I mi nic nie wywołało z takiej wysokości.
Nie no, chodź, zbudujemy. Ja sobie buduję.
Nie, nie budujemy, no bo...
Dobra, ja buduję.
Dobra, buduj.
Tylko ja muszę mieć tak to zrobione, ekwipunek, że mam od razu pod ręką jednak te spidery, nie? Że jak coś, to się uratuje tym badziewem.
Kurde, ja straciłem trochę życia.
No idziemy, idziemy. Idziemy sobie na Skybase, na spokojnie. A ty nie idziesz na Skybase?
Nie, bo to są ludzie. Tu mam ludzi, wiesz.
Mhm. Okej, i kręcimy się tu. Okej, i już idę.
Nie, dobra, nie rób skybase. Nie rób, nie rób, nie rób.
No przecież nie skolapsują, chyba nie są aż takimi.
Mogę ja cię skolapsować w każdej chwili.
Nie.
Kurde, gościu, tu ktoś ze snajperki, ja mam problem. Gościu, ja mam ten, więc się nie waż. Nie waż się.
PKT, ja mam tak, że ja nawet was widzę.
57,
Więc jak coś, to ci w każdej chwili mogę pomóc.
dobra. Ja już jednego z tym, to ja zabiję każdego.
O kurde. Strzelają, strzelają, nawalają, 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 nawalają do mnie. Nawalają na mój skybase, no normalnie nawalają. Gościu, tam nikogo nie ma. Nikt tam się nie buduje. Nikt. Idź sobie. Idź sobie. No to to ponaprawiam. Idź, nikt tam nie buduje. Nikt się tam nie buduje, typie. Idź.
Dobra, gościu, bo ktoś się tu... No, dobra, no.
Nie zabiłem za dużo typów, ale wygraliśmy.
Wiesz, że ja zabijam jeszcze dużo na koniec.
Piękny winek był. Ja zabiłem prawie dwóch, trzech typów tylko. Ja chciałem to wygrać na Skybase. Miałem spiderki.
Dobra, dajemy do lobby?
Tak, dajemy do lobby. Ja ci pokażę, jak to zrobić i wyślę ci kilof.
Dobra.
Chyba że chcesz emotkę zabójczy urok. Chcesz, czy nie?
A Greedy? Nie możesz mi wysłać?
Ale jest greedy?
No, jest.
Pokaż.
No, w sklepie.
Gdzie jest?
Mam tak po środku. Dobra, ja to patrzę.
A jak się nazywa? To jest po prostu greedy, nie?
No.
To nie ma.
Ja ci powiem, jak się nazywa.
Nie ma greedy.
Czekaj.
No zobacz, nie ma.
Nie, czekaj. Jest. To się nazywa ruszt do akcji. To się nazywa Greedy. Jest. Jak masz koło tego klasyczny BS, to na dole masz ten róż do akcji.
Ale to jest na samym dole?
Czekaj, ci powiem, czy to jest tak na samym dole. To jest tak, jak masz tego...
Ale to jest podgłośnij muzykę, to jest w tej nakładce. Tak?
Czekaj.
Tak. Tak.
Rusz do akcji.
Tak. Sprawdź se. Czekaj, zrobię tak, bo to trzeba zrobić w ustawieniach, że przyjmuję podarunki. Ustawienia.
Kurde, ja sam w tą emotkę chcę.
Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater. The devil under your
No jest, pekaty wzornik nie przyjmuje podarunków.
A wysłałeś mi ją?
No nie, bo pisze, pekaty nie życzy sobie podarunków.
No to czekaj.
Leovo X0. Pekaty 732 wzornik nie przyjmuje podarunków. No masz takiego, tą głowę tego chłopka.
No, mam.
Nie? I wchodzisz sobie teraz w taką zakładkę jest prywatność funkcji społecznościowych.
No, mam, no. No.
Nie?
To mam tylko prywatność.
Ale to powinieneś mieć... Nie no, masz prywatność funkcji społecznościowych. Na samej górze jest konto i prywatność, nie?
Nie, mam.
Piszę ci na samej górze. Nie?
No.
No i potem wchodzisz sobie na dół, delikatnie, i tam masz prywatność funkcji społecznościowych, nie? Masz?
Czekaj, nie mam.
No, niemożliwe. No, powinieneś mieć prywatność funkcji społecznościowych.
Czekaj. Teraz zobacz.
No nie przyjmuję podarunków.
No. O kurde, no to ja nie wiem.
Patrz, ustawienia. Chodzisz sobie w tą gębę, nie? Nie?
No.
I piszę ci konto, nie?
No.
No i nic nie robisz. Potem masz przycinanie. Nic nie robisz. Masz?
Ale czekaj, no. No mam ty konto, no.
No i potem jest przycinanie. Piszę ci, nie?
Nie, nie mam takiego czegoś.
Czekaj, to ci pokażę nawet na WhatsAppie ci wyślę.
To wyślij mi.
No, masz.
No dobra.
Widzisz to?
Aha, w ustawieniach, fajnie, nie?
No w ustawieniach, no mówię ci cały czas w ustawieniach.
Kurde.
<laughs> Gdzie ty to robiłeś, gość?
Przycinanie. Grafika, język, region.
Prywatność funkcji społecznościowych. Konto i prywatność, w tego chłopka tak.
Konto i prywatność, no.
No. I potem masz prywatność funkcji społecznościowych. Nie?
Czekaj.
Oh, Jezus.
No mam konto, no.
No tak.
Konto i prywatność, no.
Prywatność funkcji społecznościowych.
O nie.
Kurde. Arturo. Masz?
Nie mam, no.
No to czekaj. Dobra, to... Artur, ja zostanę tylko...
Wyślij, wyślij mi dokładne tego zdjęcie.
Skończę filmik. Czekajcie, zostawcie suba, łapkę w górę, pa.